Słyszysz, jak bije ten bęben, w rytm bije ci serce. Ja tu żygam słowem i wyginam fleksję. Muzyka brudna jak chodnik, jak street punk. Nieważne to, co na sobie, ale w sobie co masz. Ja tańczę pogo na wokalach, żaden you can dance. Prawie spaliła się wiara, daj one mic fest. Oni patrzą na to jak na zło konieczne. Robimy z werwą wejście, otwórz swoje serce. Wiele lat, wiele.
To i chyba teraz będzie widać. Szanowni Państwo, w internetach, albo inaczej na YouTubach i w sklepach też można spotkać adapter sprzęgła kłowego do takiej przystawki przedniego napędu. Są ludzie, którzy to montują i są ludzie tacy jak ja, którzy mają 5000 godzin doświadczenia ze sprzęgłem kłowym i nigdy w życiu bym takiego czegoś nie zamontował. I teraz wytłumaczę, dlaczego bym takiego czegoś nie zamontował i dlaczego moim zdaniem sprzęgło kłowe jest sprzęgłem, które jest problematyczne. Jeżeli by było... Czekajcie, złożę to i będę dalej gadał. Dobrze. Myślę, że już teraz jest ok. Zasada działania czy na sprzęgle kłowym, czy na tarczkach jest taka sama, tak? Czekajcie, aha, dobra, no dobra. Działa nam tutaj sobie to wszystko niezależnie. Gdy damy na tą przystawkę, czy tak samo w skrzyni biegów, tak? Ciśnienie oleju, ja to sprawdzałem powietrzem. Zaciskają nam się w tym, powiedzmy, cylindrze tłok, tak? Wypycha nam od tej strony ciśnienie, tutaj jest uszczelnienie, każdy tam na pewno model ciągnika, no nieistotne, ma swoje tam swoje rodzaje uszczelnień i konstrukcji, ale na tym przykładzie, tak, będziemy dzisiaj sobie mówić. Następuje wypchnięcie tego tłoka, tak, czyli w tym miejscu dzieje się tak, tłok jest cofnięty, w środku mamy frez od tej przystawki, od tego, że tak powiem, koła napędowego, a zewnętrzny frez trzyma nam tutaj, powiedzmy, ten cylinder, nie? I wszystko sobie swobodnie, o, w ten sposób działa. Gdy otwieramy elektrozawór, czy tam zawór, czy przełączamy półbieg, bo to działa na takiej samej zasadzie. Następuje, co następuje? Otwieramy przepływ oleju.
Ciśnienie oleju ściska nam tarczki i wszystko pracuje razem. I teraz sprzęgło kłowe działa na tej samej zasadzie, znaczy nie, na innej. Działa na tej zasadzie, że ten tłok wypycha to ciśnienie i zazębiają się nam dwa kły. Może przyniosę za chwilę takie sprzęgło. Muszę zobaczyć, czy to sprzęgło jest w piwnicy. Idę zobaczyć. No. I teraz tak. Nie mam tego sprzęgła kłowego od Ursusów, tam modeli C385 i pochodnych. Mam natomiast sprzęgło kłowe przedniego napędu ze skrzyni Carraro. Tak? Czyli tam jest ta zasada działania, można, no jest wszędzie identyczna, tak? Tu gdzieś tam sprężyna się znajduje, sprężyna bodajże, już teraz tam nie pamiętam, czy ona łączy, czy rozłącza. W każdym razie przychodzi ciśnienie lub jakiś nacisk, tak? Kły z jednej i z drugiej strony i mamy, w zależności od tego, jak to jest tam ułożone, jest wytulejowane, pyk. Wskakuje i się nam napęd kręci. I teraz wszystko jest pięknie. Jeżeli się tego wszystkiego używa, nie wszystkiego, tylko jeżeli się sprzęgła kłowego używa z głową. Natomiast jeżeli ktoś nie ma pojęcia o konstrukcji tego i w przypadku wyjeżdżania na drogę i posiadania, nie wiem, ładunku na przyczepie 15 ton, więcej, mniej, nieważne, nie musi być, może być 5 ton. W zależności od tego gaz w podłogę i co robi? I sobie naciska wyłącznik przedniego napędu i jest i się urywa, i się wyrywa, i się to wszystko mieli. I teraz tak, w tym przypadku chodzi stal po stali. W tym przypadku chodzą tarczki, tak? Chodzą tarczki i przekładki. I teraz, jeżeli w przypadku sprzęgła kłowego jest bardzo duże obciążenie, to tak jak mówiłem, te sprzęgło nam zrywa, umyka. W przypadku, na przykład mówię tutaj o Carraro, o skrzyniach Carraro, po prostu to wali, nie? To jest bardzo duże uderzenie. A w przypadku tarczek, no co? Rozłączamy, załączamy przedni napęd w dowolnej chwili, w dowolnym momencie, czy jest obciążenie, czy nie ma. Nie bierzemy tego w ogóle pod uwagę, bo następuje lekki uślizg na tarczkach. I teraz tutaj, o tyle o ile te tarczki, na pewno tarczka jest bardziej miękka niż przekładka. Powinna bynajmniej być. Następuje uślizg i to jest system po prostu idiotoodporny.
W przypadku sprzęgła kłowego, takie jest moje, to jest w ogóle mój wywód i moje zdanie, ale ja mam, mówię, 5000 godzin i sprzęgło kłowe było robione, tu zrobiłem 4000 godzin i to by jeszcze dalej chodziło, ale to jest mój wymysł, albo inaczej. Ja zrobiłem 4000 godzin przez 16 lat, a wcześniej ile ta przystawka zrobiła, tego nie wie nikt. Może zrobiła 10 000 godzin, może mniej, może więcej, nie wiadomo. Tak, także mówię, nie? I wtedy macie obciążenie na tych kołach. Te koła ciągną, macie gaz w podłodze i wyłączacie przedni napęd i jest rwanie, jest walenie po prostu w skrzyni. Jeżeli te sprzęgła kłowe by były takie super, piękne, wspaniałe, to na półbiegach by wam montowali sprzęgła kłowe. Ale tak nie jest, tak? Bo wszystkie ciągniki, zmiana półbiegu odbywa się poprzez tarczki lub są skrzynie bezstopniowe. CVX tam, nieważne. Także takie jest moje zdanie na temat zakładania przez ludzi sprzęgła kłowego na przystawkę do modeli C385 pochodnych. Ja bym tego nie zrobił nigdy, ze względu na zasady działania. Może inaczej. To jest w porządku sprzęgło, tylko tak. Jeżeli macie duże obciążenie, albo te sprzęgło już w jakimś czasie się wypracuje, bo zawsze się wypracuje i ono potem potrafi sobie strzelić, jak już się... ciężko gadać tak do kamery, jak się nie ma, nie wiem, jakiegoś tekstu zapisanego. Jak macie na przykład to obciążenie, jeżeli macie, nie wiem, przyczepę 10-15 ton, to jak ja się w przypadku sprzęgła kłowego zachowuję? Po prostu sobie spokojnie staję w miejscu, w którym mogę wyłączyć przedni napęd, rewersik do tyłu, puknę troszeczkę sprzęgłem i te koła, jeżeli ciągnęły w tą stronę, to jak puknę sobie troszeczkę do tyłu, to się leciutko zluzują. Wtedy pstryk, wyłączam sobie przedni napęd i jak gość ruszam i jadę dalej. Nigdy nie robię, znaczy nigdy. Od 1500 godzin, jak mieliśmy pierwsze problemy z tym sprzęgłem w Farmtracu 685 DT, jeżeli ktoś by pytał, bo na pewno będą takie pytania, to po prostu robimy w ten sposób i przez 3,5 tysiąca godzin jest ok, nie ma z tym problemu. Te natomiast były wymienione, napawaliśmy tutaj to tigiem na zapas i to sobie leży i czeka na lepsze czasy. Albo jeżeli tamte się uszkodzi. A w Farmtracu jeszcze było zrobione w ten sposób, moim zdaniem idiotyczny. Idiotyczny w przypadku sprzęgła kłowego. Jak się dojeżdżało do skrzyżowania, albo inaczej, jak się wciskało mocno pedał hamulca, następowało załączanie przedniego napędu, żeby hamował ciągnik również przez przednią oś, prawda? Tył, przód, przez skrzynię to szło i hamowało przednią oś. Teraz dojeżdżaliśmy do tego skrzyżowania lub wcisnęliśmy mocno hamulec, ten przedni napęd nam się załączał, puszczaliśmy hamulec i walenie w skrzyni, nie? I po prostu tutaj, wiecie, uszkadzanie się tych kół. No i co? I potem opiłki, tutaj chodzi stal po stali, więc zawsze w takim sprzęgle więcej opiłków będzie szło w olej. Więc to nie jest tego. Nie jest co? No nie jest tego. Nie wiecie, wiecie chyba, nie? Że nie jest tego. No także tyle. Tyle na temat sprzęgła. Nie montuje się. Jak jest sprzęgło tarczowe, to jest sprzęgło dobre. Idiotoodporne. Trzeba myśleć nad tym. Możecie wpuścić kogokolwiek na ciągnik i wam nie popsuje. A jak macie sprzęgło kłowe, to trzeba zwracać na to uwagę operatorom i również sobie samemu. No. Chcecie więcej? To subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć.